Kolejna propozycja z komentarzy to to, czemu Vez'nanowi zmieniały się oczy. Ja nagrywałem chyba kiedyś odcinek generalnie o zmianach Vez'nana na przestrzeni serii. Chyba ktoś z widzów tłumaczył też to w komentarzach i generalnie temat ten już był poruszany na różnych forach. No i to wygląda tak, no bo Vez'nan ma trzy różne jakby oczy. Pary oczu, no wiadomo, o co chodzi. Chodzi o kolorystykę. W Origins, idąc chronologicznie, ma on żółte oczy, co symbolizuje to, że jest taki neutralny, może ma te pokusy ze strony zła, ale generalnie na razie jest po stronie Linyrii, po stronie Denasa i tak dalej. Potem w Kingdom Rush 1 ma czerwone oczy. To symbolizuje to, że jest pod wpływem właśnie łzy Elin, że używa tego artefaktu, ten artefakt jest czerwony, ten artefakt jest spaczony przez złą magię i Vez'nan jest czarnoksiężnikiem, jest władcą ciemności, jest postacią negatywną. Natomiast w Vengeance i Alliance ma on oczy zielone, co jest związane z tą jego zdolnością do pochłaniania dusz, które są zielone właśnie. Używa on tych zdolności, tych zaklęć, gdzie chociażby mamy w Vengeance ten taki promień z nieba, który też jest zielony. Także to jest nawiązanie do tego i to jest takie najprostsze wyjaśnienie, które większość osób uznaje. Nie pamiętam, czy twórcy też to potwierdzali, ale też jest to możliwe i generalnie temat ten na pewno był poruszany, także tak to wygląda.